Wielce czcigodni i drodzy bracia w kapłaństwie, z ojcem prowincjałem, ojcem rektorem i księdzem kanonikiem proboszczem, wielebne siostry zakonne, drodzy siostry i bracia, czciciele Najświętszego Serca Jezusowego. Wszyscy drodzy memu sercu siostry i bracia. Tajemnica dzisiejszego dnia, dzisiejszej uroczystości Najświętszego Serca Pana Jezusa głęboko wpisuje się w tajemnicę wcielenia, jedną z najbardziej podstawowych dogmatów chrześcijańskiej wiary. Podczas każdej mszy świętej niedzielnej i podczas uroczystości wyznajemy bowiem ten oto fragment Credo nicejsko-konstantynopolitańskiego. Wierzę w Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Dzisiejsza uroczystość mówi o Jezusie Chrystusie przede wszystkim jako człowieku. Mówi o Jego sercu. W jakiejś mierze mówi o tym sercu w sposób dosłowny. Wiemy z nauk dotyczących życia prenatalnego człowieka, że układ sercowo-naczyniowy, należący do najbardziej istotnych układów ludzkiego organizmu, kształtuje się około połowy trzeciego tygodnia, a samo serce funkcjonuje od początku czwartego tygodnia, licząc od chwili poczęcia.
Kształtowało się zatem to serce Pana Jezusa w sensie biologicznym pod sercem Jego matki Maryi. Ale kształtowało się także w sensie duchowym, otoczone miłością niepokalanego serca Maryi, otoczone miłością tej, którą nazwał anioł Gabriel podczas zwiastowania Kecharitomene, pełnią łaski. Pełna łaski, czyli pełna Bożej miłości. I tak tą miłością przepełniona promieniowała nią na rodzące się i kształtujące w jej łonie dziecko. Przez pierwsze trzy miesiące Jezus wzrastał w łonie Maryi, otoczony jej miłością, ale także miłością tych, których wtedy nawiedziła w Ain Karim, otoczona miłością i wiarą Elżbiety, Zachariasza, w jakimś sensie także Jana Chrzciciela. A później, gdy upłynęły trzy miesiące, Maryja wróciła do Nazaretu i tutaj miłość, którą to wzrastające serce Jezusa było otaczane, została wzbogacana przez, nie bójmy się tego słowa, heroiczną miłość Józefa. I stąd w litanii do serca Pana Jezusa mówimy, że to serce Jezusa z jednej strony jest istotowo złączone ze Słowem Bożym, z boskim Logosem, jednorodzonym Synem Bożym, a ponadto od strony ludzkiej, otoczone tak niezwykłą miłością najbliższych, stawało się gorejącym ogniskiem miłości, skarbnicą sprawiedliwości i miłości, wypełnione całkowicie dobrocią i miłością.
Tak Jezus wzrastał w tej miłości. I o tej miłości mówił i nauczał, kiedy podjął trud głoszenia Ewangelii, czyli dobrej nowiny na palestyńskiej ziemi. Odpowiadając na pytanie pewnego uczonego w piśmie, które przykazanie jest najważniejsze, przytoczył zapis Księgi Powtórzonego Prawa. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. I cytując ten zapis Starego Testamentu i stawiając go jako szczególnie ważne przykazanie dla swoich uczniów, Pan Jezus w najbardziej głęboki i niepowtarzalny sposób był wyrazicielem tego przykazania, a jednocześnie tego, który najdoskonalej je w swoim życiu urzeczywistnił. Wtedy zwłaszcza, kiedy modlił się w Ogrójcu, by wypełniła się w nim wola Najwyższego. Bo miłość, o której nauczał, była miłością właśnie całym sercem, ze wszystkich sił, całą duszą oddaną Ojcu. Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich, jednakże nie moja wola, ale Twoja niech się stanie. To wyrażają kolejne wezwania litanii. Serce Jezusa aż do, aż do śmierci posłuszne i serce Jezusa właśnie dlatego, że do śmierci posłuszne, jest tym, w którym Ojciec sobie bardzo upodobał. A jednocześnie Pan Jezus pokazał, co znaczy Jego miłość do bliźniego, którego trzeba kochać jak siebie samego. I Jego, wiemy to z Ewangelii, Jego miłość do ludzi miała charakter i pełen emocji, pełen uczuć, a jednocześnie jako wyraz pewnej decyzji Jego woli, by służyć, a przez to by miłować aż do końca. I stąd jakżeż przejmujące było Jego współczucie, gdy zobaczył wdowę płaczącą u bram miasteczka Naim nad śmiercią jej jedynego syna. I stąd tknięty współczuciem powiedział: nie płacz. A potem tego syna wskrzesił z martwych. Nie krył też swojego wzruszenia, zwłaszcza wtedy, kiedy pełen wewnętrznego napięcia wyjawił wobec apostołów podczas uczty wieczernikowej, że jeden spośród jego wybranych apostołów jest zdrajcą. Doznał, jak pisze święty Jan, głębokiego wzruszenia, oświadczając: jeden z was mnie zdradzi. Płakał. Płakał nad Jerozolimą, ale pewno jeszcze bardziej przejmujący płacz i łzy były te, które pojawiły się na jego obliczu w chwili, kiedy umarł Łazarz i od kilku już dni spoczywał w grobie. Potrafił się zadziwić. Potrafił z podziwem patrzeć na innych, jak na przykład na owego bogatego młodzieńca, który wyznał, że skrupulatnie przestrzega wszystkich przykazań dekalogu. Ale także podlegał, podlegał lękowi i przerażeniu w obliczu tego, co go miało spotkać w czasie tylu godzin męki i umierania. I stąd w Ogrójcu, jak pisze święty Łukasz, pogrążony w udręce, jeszcze silniej się modlił, a jego pot był jak gęste krople krwi sączące się na ziemię. Jednakże miłość, którą objawiał innym, nie sprowadzała się tylko do, jakbyśmy powiedzieli dzisiejszym językiem, empatii wobec innych, ani tego, co potrafił uzewnętrznić w odniesieniu tego, co wewnętrznie przeżywał. Jego miłość była świadomie podjętą decyzją.
by się dla innych poświęcić, by się innym oddać, by być tym dobrym pasterzem, który oddaje życie swoje za swoich przyjaciół, za swoje owce. I dlatego w duchu posłuszeństwa Ojcu, ale także w duchu tej miłości aż do końca, On, Boży Syn, stał się prawdziwie sługą wszystkich i pozwolił sobie przebić ręce, nogi, a na koniec bok. I stąd wołamy w litanii: serce Jezusa włócznią przebite, serce Jezusa dla nieprawości naszej starte, ale także triumfujące serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze. Patrząc na to, w jaki sposób On w swoim życiu ziemskim realizował dwa, owe dwa przykazania miłości, miłości Boga i miłości bliźniego. Wracamy do dwóch Jego zasadniczych słów, mówiących o tej miłości. O tej miłości, której On jest wzorem dla nas. Pierwsze słowo. Te, to, które słyszeliśmy w dzisiejszej Mateuszowej Ewangelii. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźmijcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla waszych dusz. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Uczcie się ode mnie. Miłości można się uczyć. Nie jest to zatem tylko ten proces wzrastania w środowisku miłości, jak to było w przypadku Jezusa od samych chwil Jego poczęcia, od chwil zaistnienia na ziemi. On się uczył też miłości od swojej matki, od Józefa. I On chce być dla nas mistrzem i najwyższym nauczycielem miłości.
A uczyć się miłości od Niego, to znaczy nie bać się miłości. Wiemy dzisiaj dość często, ludzie, zwłaszcza poranieni, boją się zawierzyć i kochać. I boją się miłości, która wiąże się z ofiarą. O tym, że miłość jest trudem i jest ofiarą, mówi sam Pan Jezus, wspominając o jarzmie i o tym, że to jarzmo jest ciężkie, ale jednocześnie wzywa, by mu zaufać, by wejść w szkołę Jego miłości i doznać najpierw ukojenia dla swojego niespokojnego serca. Więcej jeszcze, żeby wchodząc w szkołę Jezusowej miłości naraz zrozumieć, że lękać się jej nie trzeba, bo naraz okazuje się, że jarzmo, ciężar tej miłości jest słodki, a jej brzemię lekkie. Ci, którzy zawierzyli miłości Chrystusowi aż do końca, o tym doskonale wiedzą. Świadkami tego są tak liczni święci pańscy, którzy zawierzyli miłości. I drugie słowo, które Pan Jezus skierował do nas, mówiąc o swojej miłości. To wydarzenie z drogi krzyżowej, o którym mówi w swojej Ewangelii święty Łukasz. Widząc płaczące córki jerozolimskie, rzekł do nich: nie płaczcie nade mną. Nie płaczcie nade mną, bo to, co ja czynię, jest dziełem miłości. Jest dziełem miłości zbawczej. Jest dziełem miłości zwycięskiej. Więc nie płaczcie nad tą moją miłością, chociaż ona związana jest z tak wielkim cierpieniem, z tak bolesnym dźwiganiem krzyża. Płaczcie nad sobą i nad synami waszymi, To znaczy płaczcie nad waszą tak często niestety niewierną miłością wobec Boga i wobec innych ludzi. Płaczcie nad waszą tak często miłością samolubną i egoistyczną, która w swojej istocie jest zaprzeczeniem autentycznej miłości. Nad tym płaczcie, prosząc Jezusa, aby nas nieustannie zapraszał do siebie, do swej szkoły miłości i sprawiał, że nasze serca, mimo swojej słabości, będą coraz bardziej wierne, ofiarne, heroiczne. Myśmy poznali i uwierzyli miłości, jaką Bóg ma ku nam. Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg trwa w nim. Słyszeliśmy te słowa z pierwszego listu świętego Jana w dzisiejszym drugim czytaniu mszalnym. Myśmy poznali i uwierzyli miłość. Poznaliśmy, co znaczy odpowiadać na miłość Jezusa ku nam, na tę miłość Bożą, na którą staraliśmy się, doświadczywszy jej, odpowiadać własną miłością Boga i miłością bliźniego. I stąd takie wielkie zadanie stojące przed nami, uczniami w szkole Jezusowej miłości, by kochać, by kochać, póki jeszcze jest czas, by kochać drugiego człowieka. W świetle słów księdza Jana Twardowskiego spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. I spieszmy się kochać Boga. Jakżeż przejmujące są pod tym względem słowa z wyznań świętego Augustyna, którymi skarży się Bogu, że tak późno ukochał.
Późno Cię umiłowałem, piękności, miłości, tak dawna, tak nowa, późno Cię umiłowałem. W głębi duszy byłaś, a ja się po świecie błąkałem i tam szukałem Ciebie, bezwładnie chwytając rzeczy piękne, które stworzyłaś. Ze mną byłaś, a ja nie byłem z Tobą. One mnie więziły z dala od Ciebie, rzeczy, które by nie istniały, gdyby w Tobie nie były. Zawołałaś, krzyknęłaś, rozdarłaś głuchotę moją. Zabłysnęłaś, zajaśniałaś jak błyskawica. Rozświetliłaś ślepotę moją. Rozlałaś woń, odetchnąłem nią i oto dyszę pragnieniem Ciebie. Skosztowałem i oto jestem głodny i łaknę. Dotknęłaś mnie i zapłonąłem tęsknotą za pokojem Twoim. Stworzyłeś nas bowiem jako skierowanych ku Tobie i niespokojne jest serce moje, dopóki w Tobie nie spocznie. Nie wychodź na zewnątrz, wróć do siebie samego. To we wnętrzu człowieka mieszka prawda. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Amen.